Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak ułatwić sobie fotografowanie, jak skrócić drogę od pomysłu do realizacji zdjęcia, jak po prostu całą tę drogę maksymalnie uprościć, żeby jak najmniej elementów nam przeszkadzało, żebyśmy jak najszybciej przeszli od pomysłu do realizacji, do finalnego efektu w postaci gotowego zdjęcia. O tym właśnie porozmawiamy sobie w tym poradniku fotograficznym. Także miłego oglądania i lecimy ze wstępem. Mam do Ciebie jeszcze gorącą prośbę. Poświęć proszę sekundkę i kliknij kciuka w górę pod tym filmem właśnie teraz. Pomoże mi to w rozwoju kanału i da znać, że chcesz więcej tego typu materiałów i więcej tego typu poradników fotograficznych. Dokładam wszelkich starań, żeby moje filmy, moje poradniki były dla Ciebie pomocne, wartościowe, więc jeżeli z nich korzystasz, no to poświęć proszę sekundkę i kliknij kciuka w górę. Jest to dla mnie ogromnie ważne. Z góry dzięki i lecimy już z pierwszym punktem. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Właśnie kupiłeś wymarzony aparat fotograficzny. Spełnienie marzeń. Zaawansowany aparat, dobry na różnych płaszczyznach. Naprawdę wymarzony sprzęt. I co on zmienia w Twojej fotografii w stosunku do tego starszego sprzętu, który miałeś? Nic nie zmieni, dopóki się go nie nauczysz. Dopóki nie nauczysz się wykorzystywać jego potencjału. Dopóki nie zaznajomisz się z jego możliwościami, funkcjami, opcjami. To jest właśnie mega istotne, żeby swój sprzęt znać bardzo dobrze, bo dzięki temu wykorzystasz jego pełen potencjał. I taka znajomość sprzętu pomoże Ci w osiągnięciu szybciej finalnego efektu, bo jeżeli na przykład potrzebujesz sobie przestawić z pojedynczego punktu autofokusu na śledzenie oka, pojazdu czy jakichś zwierząt, no to wiesz, gdzie tego szukać. Jeżeli potrzebujesz szybko przełączyć się w tryb filmowy z jakimiś swoimi konkretnymi ulubionymi ustawieniami, no to masz to wszystko gdzieś pod ręką zapisane. I tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to właśnie, żeby znać dokładnie te wszystkie opcje aparatu i te funkcje i możliwości. Jak to zrobić? Dla mnie najprostszym rozwiązaniem jest to, że po zakupie odpalam aparat, przeklikuję się przez wszystkie zakładki. Jeżeli coś dla mnie nie jest jasne, no to sobie szybko sprawdzam w instrukcji obsługi, co dana funkcja, e, po prostu na co mi ona pozwala, co mogę za jej pomocą osiągnąć. E, I w tym momencie już nie czytam e, instrukcji obsługi każdego jednego aparatu, który kupuję, bo na przykład jak jestem w konkretnym systemie, ja jestem w systemie Canona, no to znam te aparaty, wiem większość funkcji, jak wygląda. Jeżeli są jakieś nowe funkcje i ich nie rozumiem, wtedy sięgam dopiero po instrukcję obsługi. Ale cały czas po prostu podczas zmiany sprzętu staram się zaznajomić z tymi nowymi funkcjami, które po prostu mogą ułatwić i przyspieszyć moje fotografowanie.
Mówiłem o tym, żeby znać funkcję swojego aparatu i warto później je przetestować w praktyce i wiedzieć też, jak z nich dobrze korzystać, bo często mamy do dyspozycji naprawdę fajne, fajne możliwości. Kiedyś nie było czegoś takiego jak śledzenie oka osoby fotografowanej, jak śledzenie pojazdów, zwierząt i tak dalej, i tak dalej. W tym momencie warto to przede wszystkim potestować sobie w praktyce, bo te funkcje, jeżeli przetestujemy w praktyce, wiemy doskonale, jak możemy zastosować je później na swoich zdjęciach, kiedy one się sprawdzą, a kiedy lepiej z nich po prostu nie korzystać. I to też jest właśnie znajomość swojego sprzętu, ale już w przełożeniu na praktykę, bo praktyka również jest niezwykle istotna, bo pomoże nam po prostu dokładnie poznać swój sprzęt i wiedzieć, w jakich sytuacjach jakie ustawienie po prostu sprawdzi się najlepiej. Zatem jeżeli masz różne opcje w swoim aparacie, na przykład śledzenie oka, symulacja ekspozycji, czy oczywiście takie bardziej standardowe jak tryb seryjny, no to korzystaj z tych wszystkich opcji świadomie, ale żeby korzystać z nich świadomie, trzeba ich się nauczyć. Po tych pierwszych dwóch punktach, które są takim fundamentem całego tego procesu ułatwiania fotografowania, czas przejść do już konkretnych opcji i ustawień. I osobiście w takim zestawieniu robię większość moich zdjęć. Chyba że pracuję na przykład z błyskiem, to wtedy, czy w konkretnie stałych warunkach, gdzie się światło nie zmienia, no to wtedy z, tego, z tych trybów akurat nie korzystam. Mianowicie, do większości zdjęć, które wykonuję, stosuję w tym momencie tryb preselekcji przysłony i automatyczną czułość I S O. Dlaczego nie korzystam z trybu manualnego? Wiele osób się może zastanawiać w tym momencie. Znam wszystkie parametry ekspozycji, jak je ustawiać, do, dobierać do konkretnych sytuacji, ale tryb preselekcji przysłony, odpowiednio zastosowany, daje mi w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków dokładnie taki efekt, jak chcę uzyskać. Zatem nie muszę wszystkich tych parametrów przestawiać, bo dla mnie w mojej fotografii w zdecydowanie większości przypadków najważniejsza jest przysłona. I na przykład kiedy fotografuję w plenerze, ustawiam sobie przysłonę powiedzmy f jeden cztery i do tej, do tej przysłony aparat samodzielnie dobierze mi już czas naświetlania. Ja nie muszę się o to martwić. Posiłkuję się dodatkowo, to jest ważne, kompensacją ekspozycji. Więc jeżeli widzę, bo mam włączoną symulację ekspozycji, że mm, ekspozycja jest za jasna bądź za ciemna, to po prostu kompensacją ekspozycji przesuwam sobie suwak, żeby aparat zrobił albo jaśniejsze zdjęcie, albo ciemniejsze. I w ten sposób właśnie ten tryb preselekcji przysłony wystarcza mi na większość po prostu tematów, które realizuję. I co ważne, w ustawieniach mojego aparatu zastosowałem sobie taką opcję, że aparat nie może wydłużyć czasu naświetlania więcej niż na jedną sto dwudziestą piątą sekundy, czyli nie może już ustawić na przykład jednej setnej sekundy. I do tego jeszcze wszystkiego dokładam automatyczną czułość I S O.
Co za tym idzie? Mam na sztywno ustawione, że aparat nie wydłuży czasu naświetlania na więcej niż jedną sto dwudziestą piątą sekundy. Jeżeli będzie potrzebował aparat więcej światła, no to ustawi jedną sto dwudziestą piątą sekundy do przysłony, którą ustawiłem, powiedzmy f jeden cztery, i do tego dobierze czułość I S O na takim poziomie, żeby uzyskać poprawną ekspozycję. I właśnie to jest klucz do sukcesu, bo kiedy fotografuję w jasnych miejscach, wszystko się fajnie samodzielnie dostosuje. Będzie I S O sto, czas naświetlania się ładnie dobierze. Jeżeli przejdę do ciemniejszych miejsc, no to aparat automatycznie sobie ustawi czas jedną sto dwudziestą piątą sekundy. Jeżeli do jednej sto dwudziestej piątej sekundy będzie potrzebował jeszcze więcej światła, no to po prostu podbije czułość I S O. I to po prostu ogranicza ustawienie tych wszystkich parametrów w moim procesie fotografowania. Mam symulację ekspozycji, więc też widzę, jak będzie gotowy efekt wyglądał, jak będzie gotowe zdjęcie się prezentowało. Nawet jak nie miałem symulacji ekspozycji, bo na przykład jeżeli uży-, używacie lustrzanek, to możecie tej opcji nie posiadać, no to wtedy po prostu nadal korzystacie z automatycznej czułości I S O i trybu preselekcji przysłony i dokładnie w ten sposób działacie. Tylko musicie zweryfikować już na podglądzie zdjęcia, czy ekspozycja jest poprawna, taka jak chcecie. Jeżeli nie, no to ko-, y, wykonujecie kompensację ekspozycji i po prostu fotografujecie. I kolejna rzecz, która ułatwi Twój proces fotografowania. Pomyśl o efekcie końcowym. To jest niezwykle istotne, żeby przed wciśnięciem spustu migawki mieć wizję na daną fotografię. Oczywiście wyjątkiem zawsze będą jakieś dynamiczne sceny, szybko zmieniające się warunki i tak dalej, i tak dalej. Wtedy jest mało czasu na myślenie, więc trzeba brać aparat do ręki, robić zdjęcie, bo dany moment może nam uciec. Ale w większości przypadków raczej fotografujemy, gdzie możemy się zastanowić nad kadrem, nad kompozycją, nad efektem finalnym, na, na to, nad tym, jaki efekt chcemy o-, osiągnąć. I to po prostu eliminuje takie fotografowanie bezmyślne, że tak powiem, takie jak wyjdzie, tak będzie, może jedno zdjęcie na sto będzie fajne. Po prostu poświęć dziesięć sekund, piętnaście sekund, żeby sobie mniej więcej obmyśleć, jak chcesz dane zdjęcie wykonać. Ja na przykład pracuję tak na sesji portretowej, że przechodzimy w dane miejsce, ustawiam osobę fotografowaną, mniej więcej mówię jej, jak ma się ustawić, bo mam tą wizję w głowie i wtedy już robię zdjęcia. Za każdą klatką się nie zastanawiam, jak zdjęcie ma wyglądać, bo jakbym robił przerwy co jedno zdjęcie na piętnaście dwadzieścia sekund, to troszeczkę też wybijam z rytmu osobę fotografowaną. Więc wtedy po prostu, jak już mam wstępną wizję i koncepcję na dany kadr, no to robię jeszcze go z różnych perspektyw dla pewności, żeby później wybrać ten najlepszy finalny efekt. Tak to wygląda w wielkim skrócie, ale ważne jest to, żeby się chwilkę zastanowić, jak dane zdjęcie chcemy, żeby wyglądało, bo to sprawi, że zamiast stu zdjęć zrobimy dziesięć, ale takich naprawdę, które będą dużo, dużo lepsze i na przykład z tych dziesięciu zdjęć wybierzemy dwa najlepsze i nie będziemy musieli poświęcać aż tyle czasu, żeby losowo w końcu natrafić na ten efekt, który nam się najbardziej podoba.
Nieodłącznym elementem fotografii, współczesnej fotografii, jest obróbka. Tak jak kiedyś była ciemnia fotograficzna, gdzie również można było wykonywać różne korekty i wiele osób, które się tak oburza na obróbkę zdjęć, że kiedyś nie było obróbki, było łatwiej, jest w błędzie, bo wtedy w czasach analogowych też się dawało wpływać w określony sposób na finalny efekt podczas właśnie wywoływania zdjęć. Teraz mamy ciemnię fotograficzną w, naszych, w naszym komputerze, więc warto znać programy do obróbki zdjęć, żeby po prostu wycisnąć pełen potencjał z naszych fotografii. Ale jak ułatwić sobie ten proces? Ja ułatwiam sobie go w ten sposób, że przygotowałem swój zestaw presetów, który po prostu ułatwia mi cały ten proces. Przyspiesza osiągnięcie konkretnych efektów. Najeżdżam sobie na wybrany efekt, widzę, jak wpłynie on na dane zdjęcie i ten, który mi najbardziej pasuje, zastosuję sobie na fotografię, wprowadzę, wprowadzę ewentualnie jakieś drobne poprawki i efekt jest gotowy. Jednak te presety trzeba naprawdę dobrze przygotować, żeby pasowały do zdjęć wykonanych w różnych warunkach. Dlatego poświęciłem naprawdę mnóstwo czasu na to, żeby stworzyć mega dobry, wartościowy zestaw, który naprawdę ten mój proces na co dzień przyspieszy. I to jest zestaw Ultrapack, który jest dostępny też w moim sklepie. I zobaczcie sami opinie osób, które po prostu z tego zestawu korzystają. Tutaj się pojawiają wokół mnie. Mnóstwo osób zdecydowało się zainwestować w ten zestaw, bo osobiście włożyłem w niego całe serducho i sam w stu procentach korzystam podczas obróbki właśnie z tego zestawu. I pozwala mi on osiągać efekty w stylu rustykalnym, filmowym, analogowym, pastelowym, matowym, takim wyrazistym czy naturalnym, czy również boho. Także w tym jednym zestawie jest wiele różnych klimatów i dzięki temu mogę to z łatwością wszystko nanieść wstępną korektę na zdjęcie, dopasować efekt do danej sesji zdjęciowej i po prostu znacząco przyspieszyć obróbkę zdjęć, bo jeżeli mamy przestawić trzydzieści czterdzieści suwaków na samym początku, no to ten proces się wydłuża. Jeżeli mamy wstępny preset, no to dostosujemy, przynajmniej w moich presetach tak jest, że dostosuję sobie później ekspozycję, delikatnie kontrast, ewentualnie balans bieli i obróbka jest gotowa. A są też przypadki, kiedy po prostu samo kliknięcie już wystarczy. Też do zestawu presetów dołączam również lekcje, w których pokazuję, jak wykorzystać ten zestaw presetów, jak z niego korzystać, jak z łatwością nanieść te efekty na Wasze zdjęcia. Także dodatkowo jeszcze pokazuję krok po kroku, jak efektywnie korzystać z tego zestawu. Serdecznie zapraszam, link jest w opisie. Oczywiście Wy również możecie korzystać z swoich presetów. Jeżeli stworzycie sobie taki zestaw, który będzie tak uniwersalny i pasował do różnych zdjęć, on też Wam ułatwi po prostu proces obróbki zdjęć. Więc jeżeli macie styl obróbki, który zazwyczaj stosujecie na swoich zdjęciach, no to stwórzcie sobie preset, żeby później nie zaczynać całego tego procesu od zera i dopasować go do różnych zdjęć.
Następnym elementem, na który warto zwrócić uwagę, jest to, żeby już podczas fotografowania unikać pewnych błędów. Jeżeli mamy na przykład jakieś śmieci w kadrze, jeżeli na przykład niechlujnie wykonamy kompozycję, gdzie horyzont będzie krzywy, no to to wszystko później trzeba będzie poprawiać i korygować podczas obróbki zdjęć. Także warto, tak jak też wcześniej wspominałem, poświęcić troszeczkę więcej czasu na wizję tego kadru, na pomysł, ale również na uniknięcie pewnych błędów, na zwrócenie uwagi, w jakim stosunku do światła stoi dana osoba, którą fotografujemy, bądź dana rzecz, dany przedmiot, bądź co w tym naszym kadrze chcemy umieścić, jeżeli fotografujemy na przykład krajobraz, bądź na przykład z jakiej strony, z jakiej perspektywy chcemy pokazać dany produkt. To nam pomoże po prostu już szybciej osiągnąć ten finalny efekt i też oszczędzić sobie czasu w obróbce zdjęć. Na przykład jeżeli fotografujemy produkty, no to warto go wyczyścić, wydmuchać, żeby nie było żadnych paproszków, fotografii portretowej właśnie, żeby osoba miała dobrze ułożone ubranie, żeby była fajnie doświetlona, w odpowiednim stosunku do światła się ustawiła, żeby też nie było żadnych rozpraszaczy w kadrze i tak dalej, i tak dalej. Im więcej czasu poświęcimy po prostu podczas fotografowania, tym później zaoszczędzimy go więcej podczas obróbki zdjęć. I to ułatwi po prostu cały nasz proces, bo jeżeli na przykład przed sesją sobie wszystko dobrze przygotujemy, no to już później to wszystko po prostu poleci. I również bardzo istotnym elementem jest to, żeby co kilka zdjęć patrzeć na efekty, jakie osiągamy. Bo w ten sposób, na przykład zrobiąc, robiąc kilka zdjęć, szybko możemy wyłapać, jakie błędy popełniliśmy. Czy na przykład źle ustawiliśmy parametry, jest za jasno, za ciemno, e, horyzont nam ucieka w jedną stronę, czy jakieś elementy w kadrze są niepożądane. Więc takie, takie zerkanie na ekran aparatu co jakiś czas, co kilka zdjęć jest bardzo, bardzo dobrym nawykiem i warto sobie go wyrobić. Bo na początku na przykład mojej przygody z fotografią często zdarzyło mi się coś takiego, że robiłem zdjęcia, robiłem, robiłem i na przykład po pięćdziesięciu zdjęciach patrzę, a ja mam kompletnie źle jakoś dobrane parametry i na przykład mam ustawioną wysoką przysłonę, bo wcześniej fotografowałem jakiś krajobraz. Czy na przykład zdjęcia są zbyt jasne, czy zbyt ciemne. Więc takie błędy szybko można wyłapać, jeżeli co kilka zdjęć, cyk, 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 spojrzymy sobie na ekran aparatu i zobaczymy, jakie efekty po prostu otrzymujemy. I to również usprawni nasz proces fotografowania, bo na przykład nie będziemy musieli powtarzać ostatnich pięćdziesięciu zdjęć, tylko co kilka zdjęć po prostu będziemy mieć pewność, że wykonujemy dobrą robotę i efekt finalny jest dokładnie taki, jak sobie zamierzyliśmy. Natomiast jak Wy ułatwiacie sobie Wasz proces fotografowania? Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod tym filmem. Jestem bardzo ciekaw, jakie punkty jeszcze warto by było dodać do tego odcinka. Po prostu poszerzmy te horyzonty jeszcze w komentarzach pod tym filmem. Z pewnością wszyscy z tego skorzystamy.
I pamiętajcie, jeżeli podobał Wam się film, jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, no to kliknijcie kciuka w górę i już niedługo pamiętajcie też, że będzie dostępny mój kurs obróbki zdjęć Lightroom od A do Z i Photoshop Fotografa. Już teraz możecie zapisać się na listę oczekujących na te kursy i odebrać dostęp do darmowych mini lekcji z Lightrooma i Photoshopa, gdzie na przykład pokażę Wam, jak usuwać cienie pod oczami w naturalny sposób, jak na przykład osiągnąć efekt H D R-u bądź obróbki Moody w Lightroomie. Także takie materiały już na Was czekają. Zapis na tę listę jest całkowicie niezobowiązujący, więc w tym momencie kliknijcie pod tym filmem w link i zapiszcie się i odbierzcie dostęp do mini lekcji z Lightrooma i Photoshopa. I to by było wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć, piąteczka.